Kiedy ja mówię after, wy mówicie party. After? After? Kiedy ja mówię after, wy mówicie party. After? After? Jedziemy.
Aby nam się dobrze żyło, aby nam się powodziło, abym zawsze był przy tobie i do tego było zdrowie.
A ty, Kuba, szanuj ty sąsiada.
Szanuj ty sąsiada, to on szanuje cię. Sąsiad lepszy niż rodzina, każdy o tym wie. Bądź dobry dla ludzi i pomagaj też. Przecież karma wraca, każdy o tym wie.
Aby nam się dobrze żyło. Tak leci.
Aby nam się dobrze żyło, aby nam się powodziło, abym zawsze był przy tobie i do tego było zdrowie.
Jeszcze, jeszcze. I do tego. Drodzy Państwo, a najważniejsze.
Aby pożyć dwieście lat i mieć swój zwariowany świat, abyś zawsze mnie kochała, no i czasem buzi dała.
No i czasem.
I nie tylko.
Ale! Mogę im powiedzieć? Jesteś pewny. Drodzy Państwo, przyjeżdżając tutaj, założyłem się oto z tym gościem, Patrykiem, o trzy tysiące złotych i chciałbym je wygrać. Dzięki Wam. Prosta zasada, wszystkie ręce do góry podnosimy, ale tam z tyłu tylko jednorazowo, później już was nie będę męczył. Wszystkie ręce do góry, ja odliczam trzy, dwa, jeden i wszystkie ręce klaszczą. trzy, dwa, jeden, teraz! Zróbcie jakiś hałas! To są najszybsze zarobione trzy tysiące w moim życiu. Pieniążki kochane, kiedy je dostałem.
Jestem jaki jestem i już się nie zmienię. Tak to dziś jest winny, nie rzuci kamienie. A ja jedną radę dla was dzisiaj mam. Cieszcie i radujcie się z każdego dnia.
No to co, aby nam i aby wam się dobrze żyło.
Aby nam się dobrze żyło, aby nam się powodziło, abym zawsze był przy tobie i do tego było zdrowie.
I do tego. A pamiętacie, co jest najważniejsze?
Aby pożyć dwieście lat i mieć swój zwariowany świat, abyś zawsze mnie kochała, no i czasem buzi dała.
I tylko czasem.
I nie tylko.
Ale! Ze względu na to, że bardzo cię lubię i szanuję, dam ci szansę się zrewanżować. Jeżeli zrobicie teraz dla niego to, co dla mnie przed chwilą, anuluję mu trzy tysiące. Wszystkie ręce do góry dla Patryka. Uwaga! Trzy, dwa, jeden, teraz! Miałem wygrać. Zróbcie dla niego hałas! Spokojnie, jeszcze mamy dwa koncerty, odbijesz.
Dobry jest, nie? Dobry jest.
To co? Trzy, dwa, jeden!
Aby nam się dobrze żyło, Ta, ta, aby nam się powodziło, abym zawsze był przy tobie i do tego było zdrowie.
A najważniejsze, pamiętacie co jest?
Aby pożyć dwieście lat i mieć swój zwariowany świat, abyś zawsze mnie kochała, no i czasem buzi dała.
No i czas.
Drodzy Państwo, teraz będzie utwór, który tutaj ponoć w tej miejscowości jest hitem. Każdy go zna, uwaga. A teraz idziemy. Znają? To to umieją. Drodzy Państwo, ja wam muszę zdradzić pewną tutaj ważną tajemnicę.